Cześć. Tutaj Jula Schleich i chciałam oddać pracę, tak jakby. No i na konkurs Dagmary Krzesińskiej. Trochę zapominam jej nazwiska, ale okej. No i tutaj i tytuł był Moje wymarzone konie Schleich. No i ja narysowałam tych, których nie mam, a chciałabym strasznie mieć. Okej. Jak się domyślacie, wiecie już to. Ty gdzie? Gdzie ty? Gdzie ty? No nie zwracajcie na niego uwagę. To jestem ja, słodka świnka morska. Okej, ty nie byłeś na konkurs. Dobra. Tutaj jest Klacz Tinker 2015. No ty czego szukasz? Ja muszę go złapać, poczekajcie, poczekajcie. Przepraszam Dagmara, przepraszam znowu. Przepraszam Dagmara, no ale on mi strasznie ucieka i nie mógł go złapać. Okej, no to jest Klacz Tinker z 2015 roku. Sora, że ja narysowałam tylko głowę, przepraszam cię za to bardzo. No to jak mówiłam, to jest ta klacz. To tak wygląda, a tak wygląda tak. Teraz przechodzimy do klaczy islandzkiej. To jest z 2015 roku. I już się ci pokazuję. Ona wygląda tak. A ty ją masz, to nie fair. Tak. Reprezentuje. No i teraz to jest klacz hanowerska z 2013 roku. Ją muszę znaleźć. Czekaj, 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 czekaj. Zaraz ją znajdę, ty zapomyśl ile punktów. Albo na niego sobie popatrzcie. On jest głupi. On jest niemiły. A ty co podjadasz? Przepraszam za bałagan. Ja przy biurku jestem. Ale przepraszam strasznie i to jeszcze raz, jeszcze raz przepraszam. Teraz się dopiero wzięłam za nagrywanie. Nic nie słyszeliście. Okej, już ci otworzę tą klatkę. A jak ci otworzę, to się uspokoisz. No patrzcie. Patrzajcie, jaka tam jest kicia moja. A tutaj się chowa kolejna świnka. Patrzcie, sztuczka mojej świnki.
Nie, nie bójcie się, jak wpadnie. To on to robi już milion razy. Nic mu się nigdy nic nie stało. Okej, jeśli jest zła jakość, to sora, przepraszam, nagrywam z fona jak zwykle. Kamery nie chcę kupować, bo po co? No i szukam tej klaczy. O, jest. To jest, ona tak wygląda. Tu ma koronkę. No i ona tak wygląda. To jest jej głowa. A to moja też ma tutaj strzałkę. No i teraz ogier fryzyjski. Chyba z 2010 roku, nie pamiętam z którego. Już ci go szukam, moja kochana. O, jest. Jest. To jest jego głowa. Ja rysowałam tylko głowę, jak mówiłam, to jest moja głowa. Tylko ja go rysowałam w innej wersji. Chciałam 5 narysować. Soreczka, chciałam tu. No i nie wiedziałam jakiego. Po co kupować takiego? Jest taka klacz i taki źrebak. Ale ładny. Okej, to papatki. Myślę, że ci się spodobała moja praca. Tylko tutaj za cienko nóżka, ale nie zwracaj uwagi. No to pa! Patki.